A kuku, witam serdecznie. Teraz używam telefonu Samsung Note dziesięć do nagrywania. Jedziemy właśnie do miejsca szkoły. Mam plecak już przygotowany ze sobą. I zobaczymy, jak ten telefon się sprawdzi w nagraniu dzisiejszego odcinka. Także już za kurs nauczyciela zapłaciłem. Zaczynam trzeciego i pierwsze chwile będą dosyć łatwe. Będzie to po prostu siedzenie i pisanie, uczenie się jako student i potem ostatnie chwile będą takie trudniejsze. Będziesz uczył y, jako nauczyciel i ogólnie potem sprawdzą, jak dobrze się kwalifikujesz na nauczyciela i cały ten proces zdeterminuje, czy zdałeś, czy nie zdałeś. Też pomogą znaleźć jakąś pracę. Także fajnie. Teraz idę właśnie do Celkarty, firma mojej z kartą SIM ogarnąć, ponieważ mój numer jest zablokowany. Długo nie był używany, no to został zablokowany. A potem idę po wizy przedłużyć. No to idziemy w stronę miasta, jesteśmy coraz bliżej. Ulica, po której kiedyś chodziłem. Stare, dobre śmieci. Jest trzydzieści trzy stopnie Celsjusza. Słoneczko świeci, jest fajny wiaterek chłodny, ale bardzo duże promieniowanie U V dzisiaj. Także lepiej nosić długi rękaw i długie spodnie, żeby się nie poparzyć, bo biały człowiek jest podatny na oparzenia słoneczne i raka skóry.
Także słynny most chroniony przez dwa lwy. Pokażę teraz wam, jak wygląda Pub Street za dnia. Ładnie wygląda, nie? Jakie słoneczko. Ta rzeka. Są ławeczki, można usiąść. I przechodzimy przez drogę. I tak się przechodzi przez drogę w krajach południowo-wschodniej Azji. Przepraszam, ja tylko przechodzę. Ryneczek, świeżutkie warzywa. Nie tylko. Jajka też można kupić świeże, rybki, węgorze i te podobne. Bardzo dobra grecka kuchnia, Elia. Gyrosy mają wyśmienite.
A tu jest mały kiosk policji. W Azji jest dosyć popularne, że policja ma swoje takie małe budki i siedzą w nich. Tam, tam. Już mówiłem, że nie chcę tuk-tuka. Tak to jest. Oni ci wszyscy będą zaczepiać. Nieważne, jak długo tu jesteś. Zawsze będą mówić, czy chcesz tuk-tuka. A tu szpital prowincyjny. Niestety numeru telefonu nie da się zaktywować z powrotem. Także mam nowy telefon. Jeszcze pójdę kupić coś do picia, jakąś wodę sobie. W sklepie tu jest supermarket. Chyba Anchor, jeśli się nie mylę. Nie pamiętam. Ale zamknięty. Dobrze, to się pójdzie do kiosku jakiegoś. No i już na wizy. Przedłużenie wiz. Sklepodomki na wynajem.
Także wizy mam już przedłużone za dwa tygodnie, piętnaście dni. Yy, przyjdzie paszport z wizami. Oczywiście wiza przedłużona na jeden rok, pozwolenie o pracy na jeden rok, dokumentacja pracy yy, też jest zapłacona dwadzieścia dolarów. Wszystko razem zapłaciłem pięćset dolarów na cały rok. Także niedługo dostanę mm, moje dokumenty i super, elegancko. A teraz idę znaleźć te miejsce z telefonem, gdzie kupowałem, żeby oddać tą kamerkę, tą szybkę kamerki do naprawy. To idziemy do domu właśnie. Za około godzinę dostanę wiadomość ze sklepu tego telefonicznego, bo oczywiście yy, mają przerwę. Muszą zobaczyć, czy części do szkiełka są w zapleczu i jak nie ma, to trzeba do firmy to wysłać. Naprawa tu kosztowała dwadzieścia dziewięć dolarów amerykańskich i jeden dzień by był w naprawie. Także zobaczymy, jak to będzie. Może to już będzie następnego dnia, bo już jest po pierwszej. Gimbal nie chce być uśrodkowany z tym Samsungiem Note dziesięć. Nie wiem, czy to po prostu przez to, że jest dużym telefonem, czy po prostu cięższym. Nie mam pojęcia. Okun. No to zostały tylko dwie rzeczy mi do załatwienia. Bank, żeby przenieść moją aplikację bankową na inny telefon i zmienić numer telefonu, bo mam przecież nowy. To raz i dwa, ten telefon z kamerką.
No i potem już mam wszystko załatwione. Yy, główne rzeczy, pierwsze priory- priorytetowe. Zobaczymy, co potem dojdzie.